Cześć, jestem Maro, a to jest Pałac Gorzanów.
I've been known to fall asleep at any angle in every locale.
Ja już z góry trochę się wytłumaczę. To jest zupełnie spontaniczny ruch, więc mogę się czasem zająknąć. No, staram się dbać o to, żeby nie mówić zbyt często tych samych słów, ale różnie może z tym wyjść. E, chciałbym Wam przybliżyć historię tego, co tutaj się stało od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy pałac był w naprawdę złej kondycji. Już nie jest tak źle. E, I trochę też historii. Dziś o teatrze.
But for you that isn't a chore, for effort is effortless when you're around.
Od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku w pałacu zaczął funkcjonować teatr drewniany z pięknie wymalowanym sufitem, również drewnianym, jak się później okazało, jest to Owidiusz i jego metamorfozy, z ławami ustawionymi w taki amfiteatralny trochę sposób, podnoszący się do góry, z dodatkową antresolką, na którą jeszcze można dodatkowych gości umieścić i, i można fajnie sobie wszystko oglądać. Tu jest w ogóle fajny pogłos, naprawdę nie trzeba zasilać tego specjalnie dodatkowo, już to też było sprawdzane. Do tysiąc osiemset piętnastego teatr był incognito, w zasadzie tylko dla hrabiego, dla ludzi, którzy tu mieszkali, dla okolicznych. W tysiąc osiemset piętnastym został otwarty jako publiczny i tak działał przez dwadzieścia osiem lat. Na początku października tysiąc osiemset szesnastego do pałacu przybywa Karl von Holtey w zastępstwie za innego Karla, Seidelmana, który już był znany jako aktor Berlina, Pragi, Rygi, Wrocławia. Seidelman miał otrzymać dwumiesięczny urlop na, na potrzeby grania w Pałacu Gorzanowskim. Nie otrzymał tego urlopu, poprosił Karla, żeby przybył za niego i zastąpił go. Udało mu się to wyśmienicie, tak Holtey rozpoczął swoją karierę na deskach Gorzanowa, a później też na innych deskach. Von Holtey zakochał się w Gorzanowie i w bardzo poetycki sposób, potrafił dobrze pisać, w bardzo poetycki sposób opisał swoją pierwszą wizytę w Kotlinie Kłodzkiej. Teraz przeniesiemy się do Mielnika, bo ten piękny widok roztaczający się na, na Gorzanów był bardzo ładnie opisany przez niego. Ja pozwolę sobie zacytować Karla von Holteya.
I need you to see me.
Why not disappear? The run
Pewnej soboty, po południu o godzinie wpół do czwartej, spojrzałem z Mielnickiej Góry w dół, w Gorzanowską Dolinę i ujrzałem przed sobą po raz pierwszy położony w niej nieszczęsny pałac z jego wieloma czerwonymi frontonami. Przeszyły mnie ciarki. Niewypowiedziany strach i obawa, jak mnie przyjmą, walczyły z zagadkowymi zachwytami i bolesną niecierpliwością wyjawienia zagadek, które tęsknie na mnie czekały. Niczym zamek wróżek stała przede mną dziwna budowla, tak jakby specjalnie została wczarowana w tę dolinę, abym mógł w tym samym miejscu rozpocząć swą przygodę. Gdyby wyszły mi naprzeciw karły, murzyni i olbrzymy, wcale bym się nie zdziwił. W stanie nadzwyczajnej, fantastycznej egzaltacji, z drżącymi członkami, żarzącą się głową, niepewny swoich zmysłów, wjechałem na pałacowy dziedziniec. Czegoś podobnego, pomyślałem sobie, nikt jeszcze nie przeżył. Weszliśmy z Michałem na wieżę widokową w Mielniku. To jest w zasadzie to samo miejsce mniej więcej, gdzie Karl von Holtey pierwszy raz ujrzał pałac w Gorzanowie. My go nie zobaczymy, bo nam drzewa zasłonią, ale widoczki są przednie. Zobaczcie sami.
you won't see me. But I, I need you to see me.
Teatr w Gorzanowie przez dwadzieścia osiem lat, osiem miesięcy w roku właściwie i trzy dni w tygodniu, funkcjonował jako teatr publiczny. Sztuki były tu wystawiane bardzo regularnie. Sam von Holtey bardzo lubił komedię i, i też tutaj często występował. Do pewnego momentu, później już uciekał na Wrocław i na Berlin. Jednak teatr hulał dalej i, i dobrze, się, dobrze prosperował. W lutym zeszłego roku, dwa tysiące dziewiętnastym, zakończono rekonstrukcję i konserwację Teatru Gorzanowskiego, a sama historia teatru i historia Karla von Holteya mocno jest powiązana z Hultaj Festiwalem, więc na dziś to tyle. Do zobaczenia już niedługo.